Dieta dla mężczyzny pobudzająca apetyt na seks. Witajcie przyjaciele, witajcie ponownie w Healthy Strong, najlepszym źródle zdrowia na co dzień. Twój mężczyzna ma ostatnio mniejszą ochotę na seks? Zastosuj u niego odpowiednią dietę rozbudzającą erotyczny apetyt. Żywność jest naturalnym źródłem substancji, które wzmacniają organizm, dodają energii, wigoru, poprawiają libido i sprawią, że twój partner stanie się kochankiem namiętnym niczym Don Juan. Nie bez powodu mówi się, przez żołądek do serca, niektóre produkty działają lepiej na potencję niż szampan i blask świec. Dobrze skomponowany, lekkostrawny posiłek potrafi rozniecić u mężczyzny prawdziwy żar namiętności. Oto lista produktów zaostrzających erotyczny apetyt. Zadbaj, by te afrodyzjaki znalazły się w diecie twojego partnera. Dieta na lepszy seks, białko dodaje wigoru. Każdego dnia podawaj swojemu mężczyźnie od 3 do 4 łyżki chudego twarogu, szklankę mleka, kefiru lub jogurtu, porcję 150 gramów pieczonego lub duszonego mięsa. 2-3 razy w tygodniu przygotuj mu ryby morskie, jajka, pod warunkiem, że nie ma kłopotów z cholesterolem. To najlepsze źródła pełnowartościowego białka. Buduje mięśnie, pobudza wytwarzanie i wydzielanie testosteronu, sprzyjając zachowaniu sprawności seksualnej. Białko składa się z aminokwasów. Jeden z nich, arginina, jest głównym składnikiem nasienia, pobudza wydzielanie tlenku azotu, który usprawnia przepływ krwi, co jest istotne dla prawidłowego wzwodu. Inny aminokwas, histydyna, przekształca się w histaminę. Ta zaś wywołuje rozkurcz i wzrost przepuszczalności naczyń krwionośnych, odpowiada za zaczerwienienie twarzy, gdy jesteśmy podnieceni i nasila wytwarzanie śluzu w narządach płciowych. Dieta pobudzająca moc energii i mniej stresu. W jadłospisie kochanka powinny się znaleźć przetwory z pełnego ziarna, od 3 do 4 kromki pełnoziarnistego pieczywa, od 3 do 4 łyżki brązowego ryżu lub kaszy. Dostarczają one węglowodanów złożonych, łagodnie podnoszą poziom glukozy we krwi, sprawiając, że partner długo będzie pełen energii i wigoru. Produkty zbożowe to także źródło błonnika, zapobiega nadwadze i witamin z grupy B. Łagodzą one objawy stresu, a długotrwały stres obniża sprawność seksualną, przyspieszają przemianę materii, są też niezbędne do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego i wytwarzania hormonów płciowych. Dieta na lepszy seks, by zmysły nie prysły. Od czasu do czasu zaproponuj partnerowi danie z zielonym groszkiem, soją, soczewicą, fasolką szparagową. Mają sporo lecytyny. To najbogatsze źródło choliny potrzebnej do powstania acetylocholiny, jednego z neuroprzekaźników związanego z aktywnością seksualną. Acetylocholina odpowiada za przekazywanie bodźców pomiędzy komórkami nerwowymi. Dzięki temu organizm partnera będzie bardziej wrażliwy na bodźce seksualne. Dieta na lepszy seks, witamina E, na płodność. Dla zachowania sprawności seksualnej warto używać od 1 do 2 łyżek dziennie oleju lnianego lub rzepakowego, podsuwać ukochanemu orzechy do chrupania, a na kolację przygotować sałatkę z awokado.
Zawarta w nich witamina E wspomaga działanie przysadki mózgowej, ta zaś steruje pracą gruczołów wydzielających hormony płciowe, pobudza aktywność seksualną i zwiększa siłę mięśni. Dieta na lepszy seks, nasiona, jarzyny. W diecie kochanka nie może zabraknąć nasion dyni, pestek słonecznika lub sezamu. Zawierają dużo cynku, który podnosi poziom testosteronu. Niedobór tego minerału może być przyczyną zmniejszonego popędu płciowego. Wzbogacając menu w produkty bogate w cynk, owoce morza, ryb, ziarna zbóż, orzechy, mięso i wędliny, możesz przywrócić zainteresowanie seksem u partnera. Sprzymierzeńcami kochanków są też warzywa, kiełki pszenicy, pomidory, cebula, brokuły, seler, kapusta. To bogate źródła błonnika oraz beta-karotenu, wspomaga wytwarzanie hormonów płciowych i składników mineralnych, w tym potasu, jego brak może osłabić potencję. Warzywa zawierają także sporo selenu. Jest on niezbędny do wytwarzania testosteronu i prawidłowej budowy jąder. A ponieważ w czasie wytrysku mężczyźni tracą ponad połowę zgromadzonego w organizmie selenu, warto go regularnie uzupełniać, serwując partnerowi miseczkę warzyw, najlepiej surowych. Miłosne zapędy studzą. Ciężko strawne i tłuste mięso, a także wędliny, tłuszcze zwierzęce, sery żółte. To źródło nasyconych kwasów tłuszczowych i cholesterolu, które zwiększają ryzyko miażdżycy, powodując gorsze ukrwienie narządów płciowych. Białe pieczywo i produkty z mąki typu od 450 do 650 oraz pire z ziemniaków zawierają tuczące węglowodany, a nadwaga obniża sprawność seksualną. Słodycze sprzyjają nadwadze i cukrzycy, te zaś prowadzą do problemów z potencją. Żywność wysoko przetworzona, np. chipsy, zupy z torebek, zawiera dużo konserwantów i substancji dodatkowych, a mało składników mineralnych, co pogarsza jakość spermy. Alkohol w nadmiarze, zamiast pobudzać, usypia. Na przykład wódka, choć początkowo sprawia, że krew krąży szybciej, po chwili powoduje spadek sił witalnych. Piwo wywołuje ociężałość. Kawa w małych ilościach pobudza, w zbyt dużych powoduje wypłukiwanie magnezu z organizmu. Męczysz się wtedy szybciej, a twoje zainteresowanie seksem spada. Dieta na lepszy seks, słodki finał. Korzystny wpływ na aktywność seksualną mają również cytrusy oraz uznawane za afrodyzjaki truskawki, jagody i jeżyny. Zawarta w nich witamina C bierze udział w wytwarzaniu spermy. Twoim sprzymierzeńcem jest też czekolada, bo wspaniale poprawia nastrój. W miłosnej kuchni nie może zabraknąć bazylii, chili, cynamonu, kary, kolendry, lubczyku, gałki muszkatołowej, papryki, pieprzu oraz korzenia żeńszenia.
Przyspieszają trawienie, poprawiają krążenie, dodają energii. No i coś do picia. Dla abstynentów najlepszy będzie sok owocowy, herbatka imbirowa albo z korzenia żeńszenia. Zmysły rozgrzeje też lampka ulubionego lekkiego wina lub kieliszek węgierskiego tokaju. Rozbudzają pożądanie. Pieczywo pełnoziarniste z pestkami dyni, brązowy ryż, kasza gryczana, kasza jęczmienna, chudy twaróg, kefir, jogurt, maślanka, chuda wołowina, cielęcina, drób, gotowane, duszone bez obsmażania na tłuszczu lub pieczone w folii, ryby morskie, łosoś, dorsz, sola, mintaj, przyrządzone na grillu, pieczone w folii aluminiowej, orzechy, migdały, czekolada w umiarkowanych ilościach, oliwa, olej rzepakowy i lniany, brokuły, kalafior, pomidory, ogórki, zioła i przyprawy, imbir, cynamon, anyż, gałka muszkatołowa, czosnek, seler, por, pietruszka, bakłażany, brokuły, szparagi, wszystkie warzywa liściaste, a także papryka, marchew i różne kiełki, grzyby, zwłaszcza prawdziwki, smardze i trufle, awokado, jeżyny, kiwi i ananasy. Jeśli jesteś nowy na kanale, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień o postach, naciskając dzwonek, aby nigdy nie przegapić żadnego z naszych filmów. Cóż, to wszystko, co mamy dzisiaj dla Ciebie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Do widzenia.